Dzień dobry, ja jestem Blade i zapraszam Was na odcinek z nowego trybu gry Rój, gdzie zagramy sobie Yasuo solo na trybie ciężkim. Także oglądajcie do końca, zobaczymy, czy uda mi się pokonać bossa. Co tutaj mamy? No kurczę, weźmy. Szansa na trafienie krytyczne może być spoczko. Pojawiła się Yuumi, o, to można podejść. Weźmy obrażenia. Niech będzie. Pogoni za laserem, okej. No weźmy te obrażenia. No nie są to jakieś idealne augmenty. No weźmy złoto. Złoto zawsze na propsie. Liczbę pocisków. O, mamy tutaj Malphite'a? Czy co to jest? Nie wiem, jak to nazwać. Skalniaka? Dobrze. Się napuszył. Weźmy to. O, widzę, że jest Miss Fortune. O, mamy pancerz. Dobrze. Mamy pancerz, to nie boimy się niczego. Super. Mamy już pieski. Weźmy regenerację zdrowia. Weźmy cyklon, bo też potrafi krytycznie. Jest próba Bel'Veth.
Weźmy liczbę pocisków, niestety, bo nie ma nic ciekawego. Okej. Oj, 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 oj. MF, proszę, daj coś ciekawego. O Boże. Niekoniecznie to chciałem, ale no już. Jak dają, to biorę. No tego Urgota by trzeba było trzepnąć. Jak mam być szczery. Dobrze. Pasywka na drugim poziomie. Na trzecim poziomie. Weźmy ten króliczy wybuch. Czwarty poziom. Podoba mi się. Niech będą cyklony poziom trzeci. Szansa na trafienie krytyczne. Niech będzie. Weźmy cyklona. No już za chwilę jeszcze dwa levele i będzie maksymalny poziom. Okej. Superancko. Weźmy Yumi. Weźmy liczbę pocisków.
Co tutaj mamy? Taran. Prędkość ruchu zwiększona o 10%. Wzrosty i spadki twojej prędkości ruchu mają też wpływ na twoje obrażenia. Zbierz mnie, plus 15% PD i minus 100% zasięgu podnoszenia co 60 sekund. Przyciąga wszystkie łupy. I wegetarianin. Od czasu do czasu zabity wróg w chwili śmierci. Dobra, zróbmy to. Niech będzie HP. Szczęście, jakby to powiedzieć. No dobrze, bierzemy kuszę. Weźmy tą prędkość ruchu, niech będzie. Aj, pewnie podniosłem kartę, ta. Unlucky. No nic, zobaczmy próbę Bel'Veth. Weźmy obrażenia. Mamy stal na piątym. Regenerację zdrowia weźmy. Ajajaj. Dobra. Mamy już pasywkę na maksa, także weźmy krytyczny. No troszeczkę jeszcze mało bije. Poziom trzeci. Kuszy. Oj, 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 aż trzy. Na bogato. Na bogato. A jeden zrobiony. Drugi zrobiony. Trzeci zrobiony. No i superancko. No, obrażenia weźmy. O, jest MF-ka. Dobra, do mety. No nie ma problemu. Weźmy te obrażenia. Mamy potężnego lifesteala. Drugi poziom. A, bo podniosłem kartę. Oj, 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 przepraszam. Nie zwróciłem uwagi.
Regeneracja zdrowia. Wiadomo. Mamy 30 poziom. Jest 13 minuta. O 15 respi się boss, także... Drugi poziom. Jeszcze próba Velvet. Patrzeć. No i dobrze. Co mamy? Weźmy to obrażenie już na level 5. Jest dużo expa. Bardzo dużo. Króliczy laser na poziom 3. No dobra, widzowie, trzeba powoli karty zbierać. Poziom 5. Ulepszenie na maksa, tak jest. Idziemy po następne karty. Przy okazji zbierając expa. Dobra, niech będzie maksymalne zdrowie. Mamy kolejną kartę. Karta. Musimy je zbierać szybciutko. Jeszcze mamy ulepszenie. No została jedna karta, no trudno. Mamy bossa, lecimy.
Okej. No już mam mniej niż połowę, także dobrze idzie. Ważne, żeby czegoś nie odwalić. Oj. I toś, toś. O, jest. I mamy to, widzowie. Super. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Udało nam się bossa pokonać. Także widzimy się w następnym odcinku.